Czy groomer może podawać psu środki uspokajające? To jest bardzo dobre pytanie, ponieważ często pada w przestrzeni publicznej. Dzisiaj na to pytanie odpowiemy. Kochani, odpowiedź na to pytanie jest bardzo prosta. Jest to po prostu mit. Żaden groomer nie ma uprawnień, żeby podawać Twojemu psu środki uspokajające. Może być to tylko i wyłącznie weterynarz. Groomer, żeby wykonać piękną fryzurkę u Twojego psa, musi mieć psa, który z nim współpracuje. Po takich środkach na pewno nie byłoby to możliwe. Po drugie, podawanie środków uspokajających przez osobę bez uprawnień, czyli w tym przypadku przez groomera, jest bardzo mocno zabronione przez prawo i mocno karane. Za podanie takich środków groomerowi groziłoby nawet kara więzienia do lat 3. Czy Ty sobie wyobrażasz, że groomer za 100, 150, 200 zł, za które Ty mu zapłacisz, narażałby 3 lata swojego życia, bo mógłby trafić do więzienia? Nie, kochani, nie, nie i jeszcze raz nie. Żaden groomer nie podaje psu środków uspokajających. Po pierwsze, nie możemy ich zakupić. Może to zrobić tylko weterynarz. Po drugie, po co mielibyśmy to robić? My potrzebujemy psa na stole, który jest grzeczny i współpracujący. Podanie mu środków uspokajających spowodowałoby, że nie mielibyśmy kontroli nad tym psem. Nie bylibyśmy mu w stanie zrobić ładnej fryzury po użyciu takich środków. Najczęstszym powodem oskarżeń o podawanie środków uspokajających przez groomera jest właśnie zachowanie psa po wizycie. Ale to nie zawsze musi być spowodowane podawaniem tabletek uspokajających czy środków uspokajających. To może być konsekwencja stresu psa, braku jego przyzwyczajenia do zabiegów pielęgnacyjnych, stanu kołtunów. Więc pamiętaj, dbaj o swojego psa regularnie i regularnie go przyzwyczaj do zabiegów pielęgnacyjnych, a będzie znosił wizytę u groomera bardzo dobrze. Mam nadzieję, że ten temat jest dla Was już klarowny, natomiast nie zapomnijcie udostępnić tą rolkę dalej, żeby jak najwięcej osób dowiedziało się, jaka jest prawda. Zaobserwujcie mnie również na Instagramie, żeby nie przegapić kolejnych ciekawych materiałów. Bye!